W dzisiejszym odcinku.
Nikt go k***a nie lubi. Tubsona to nawet ja lubię i on jest śmieszny, ale no jak chłop takie rzeczy robi, to ja sobie no nie pozwolę, żeby typ mi obrażał dziewczynę i takie rzeczy.
Ostatni raz.
To będzie bardzo dobre, to się zreflektujesz, zagrasz normalny bolid i będziesz mógł grać jak człowiek. Będziesz masz w teamie Polaka na multiranku. A to jest ten wczoraj gość, co był. To ten wczorajszy, co był, co mi pisali widzowie, że grał na midzie i piknął tą Renatę. Teraz wziął Blitzcranka.
Mam. Ja nie dodżuję terrorystów. Biorę minus 20. Riot mi nie pozwala dodżować terrorystów, bo tracę emery, luza dostaję i tyle. No gra jest wieba...
Ciężko będzie.
No wiem, ale no gra jest wiebana.
Ringa prędzej.
No stary, no ten typ zrandownuje gierkę.
No to skoro nie chcesz marnować czasu i tak będzie luz, to po prostu zdodżuj to.
No ale wtedy ja czekam 5 minut, on będzie czekał znowu.
O, to jest ten gość wczoraj, no.
No, zaś.
Na silne weź te start, on cię pokoło strasznie.
Co dzisiaj jest za dzień? A, czyli chłopiec na, nie wiem, bezrobociu albo na zasiłku siedzi, dobra.
Czyli w weekend bo nie był na bezrobociu. <laughs>
No k***a, jest czwartek, 10, typ znowu snajpi. No to, nie wiem, i jest śmieciem ludzkim. Więc obstawiam, że bezrobocie albo zasiłek, no nic innego. No bo ludzie chodzą, jest szkoła teraz, nie? Przecież.
Czyli Brus, jeżeli ktoś stream snajpi, nie może być dobrym człowiekiem. Takie jest założenie.
No ten typ, no nie, ten ziomek jeszcze, no Renatę obraża, nie?
Tak Mamon to mówi.
Przecież on obraża Renatę.
Ale to jest inny akurat, ten na midzie był, mówi Kog'Maw ten też. Znaczy midzie, ten to właśnie snajper.
A, nie, ten Kog'Mawek to jest spoko ziomek, nie? Mi nie przeszkadza, jak ktoś snajpi. Ale mi przeszkadza, jak ktoś randomuje gierkę albo coś takiego, nie? Masz może jakieś tipy, jak zmaksymalizować szanse, żeby ktoś dostał bana za robienie czegoś takiego? Że ktoś, nie wiem, snajpi, robi 0,7, troluje?
No musiałbyś ticketa do Riotu wysłać. Inaczej nie da się. Musiałbyś po prostu do niego donieść.
Ostatnio wysłałem ticketa i nie wiem, bo to Blitzcrank mi odpisał. No nie no. Ja pierdolę, co za śmieć na bezrobociu jebany. Przepraszam, widzę, że jestem toksyk, ale ten typ od tygodnia k***a mnie snajpi, wyzywa mi dziewczynę i mi kurwa gry troluje, no.
Wiesz, że to Tomek i on już podchodzi pod 40?
To jest Tomek? Jak to jest Tomek, to go zgłoszę na Twitchu.
Gejuck podarował 8 zł.
Chodź tu świnko, no chodź tu poszła to za...
A jak z tym kontem tego Tomka?
No chodź tu kwi, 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 świnie, a.
Poza tym argument, że to jest Tomek, znaczy, że jakby ktoś to napisał w czacie.
W sumie ta. No ale powiem tak, no.
Jak ktoś, może tylko to jest mamon na multikoncie, to byś to uwierzył? No nie.
No powiem tak, no ostatnio jest przyjemnie na czacie, na streamie, nie?
Jeszcze biła mastera.
Ale znajdą się jeszcze takie.
Odpady ludzkie.
Nie podchodź CS-ować ten autosami, jak chłop ma całe combo.
Nie, ja chyba idę na... Ja chyba na awka idę.
No ale nie wczyta streamie, bo ci jeszcze mogę to zgłosić potem ludzie.
No nie, no wyjdę z gry chyba, ale te w 4 po prostu kliknę.
A to będzie jeszcze gorzej.
Czemu?
Będziesz Olivera od razu.
Okej. Ale to Biaszek
Bo to on chce, żebyś właśnie, o to chodzi. A on się chce.
to nie ma sensu, co ja gram. Piknę Conquerora w Siona. Mam Conquerora w... Nie chce mi się.
Ale to nawet z Conquerorem masz tylko wygrać na luzie. Bo ty mówię ci, Brus, mogłeś po prostu oglądać Dodge'a. Zamiast wyjść z gierki i mieć Livera.
No i wszystko tracę, a typ nie dostaje kary. No gdzie... Już wczoraj z moim kolegą o tym gadałem. Typ dalej może mnie snajpić, ja tracę wszystko.
No prosto napisz na niego donos.
No dobra.
Na świata.
2DC w Mariolce podarował 10 zł.
Dobra.
Donos najwyższą to, jak to było?
Dzień dobry, z tej strony Polski Związek Hodowców i Producentów Trzody.
Formą odpowiedzialności społecznej.
Dobra, ty. Nie wiem, no patrzcie, od 3 dni jest turbomiły czat, naprawdę fajnie się streamuje i nagle jakieś donacje od Szodzia, jakiś typ, co snajpi za Renatę, przyrzekam. To jest jakiś, wiecie, przychodzą z jakiegoś Discorda ci ludzie psychicznie chorzy i takie gówno odpierdalam, a później ja myślę, że cała widownia mnie ale to jest kilka jednostek. Nie, Remek, to akurat nie jest twoja wina, chill.
A o co chodzi z jego name'em? Renata Muller.
Nic, stary.
Po prostu ten chyba wpuszczuje tego wave'a, nie ma co bić się z nim.
Nie, nie coachujmy tej gry na razie, no no mi się...
Nie coachujmy? <laughs> To co mam robić?
Kurde, nie wiem, sorry. Za to.
No powiem ci tak, Brus, poświęcam ci swój czas, chcę, żebyś coś się nauczył.
No wiem, no ale...
No nie zabijesz go bez szóstki. Znaczy na szóstce masz na już łatwą linię, bo level szósty ma liczbę kombosa, on umiera. Dosłownie. Z wygrywa solówkę z Kogiem, szczególnie na topie. To jest linia dłuższa i ma łatwiej grać Z Koga.
Dziękuję, Kamil, za 20 miesięcy.
Remigiusz Pusz podarował 8 zł.
Brus, Tarenia.
Nie słuchaj ich podarował 8 zł.
Słuchaj, Brusik, jak ładnie przeprosisz i uklękniesz.
Skąd ci się ludzie biorą psychicznie chorzy. Czy tam, nie wiem, czy to jedna osoba wysyła? Banuję tych wszystkich ludzi. No nie wiem, siedzą w piątkę na Discordzie 10 w czwartek, ty. Nie mają co robić. Banuję tych ludzi. Choroba, kurwa.
Powiem ci tak, Brus, taka rada ode mnie.
Mhm.
Nie reaguj na to, zlej to, bo będzie tylko gorzej.
Wiem. A, to jest Tomek. No dobra, no to dzisiaj mu ściągnę kanał. Na YouTubie rzeczywiście jest jego nickname. Za używanie tego. Za prawa autorskie. A jak kurwa chłop tego da kontrę, no to się wtedy w sądzie spotykamy. Mogę za prawa autorskie mu ściągnąć kontrę. Jeśli chłop będzie chciał walczyć, to wtedy w sądzie się widzimy. W tym momencie mu ściągam kanał na YouTubie. I też zreportuję go na Twitchu za używanie mojej ksywy bez mojej zgody i używanie i oglądanie moich transmisji.
Ten debil. Więc ściągam mu. Za stream sniping na Twitchu też jest ban, ale widać, Tomek chyba nie czytał guidelinesów.
Maciek podarował 8 złotych. Renia niby też pracuje, a czemu?
Ty, bardzo dziękuję mistrzu mimów za info. Nie wiedziałem, że to jest Tomek. Powiem tak, nikt go kurwa nie lubi. Chłop nagrał na mnie filmik i był na nim bardziej ode mnie. Nie dziwię się, Pola, że go lubisz, bo jesteś podobnie odklejona do niego, jak mam być szczery.
Jaka Pola? Ta młoda montażystka? Nie no, ogólnie top matchup ciężki, jak nie masz erki. Nie ma co bić się nawet z nim.
Nie, ja troszeczkę nie jestem.
To szkoda. No słyszę, że jesteś nie, właśnie nie w meczu, nie w tem, nie skupiony, no.
Tak.
To już tam wiesz, powiem tak. Nie jest jeden mecz, Brus, że intujesz i tak dalej. Nie mówię o tym, że coś robisz źle. Po prostu mówię ci, zobacz, co robić, masz dobrze. Tylko i wyłącznie.
Będę potrzebował chwilę przerwy po tym meczu, więc jak chcesz iść do koników coś zrobić, to.
Albo wiesz co, Brus? Dobra, to weź po prostu mecz do końca. Po tej grze ochłoń, rób co masz robić, ja po prostu cię potem wrócę, jak ja sobie jedną gierkę.
Mhm. Dobra, to umówmy się na 12 w takim razie.
Okej, to spoko. To do później.
Dobra. Tomek se myśli, że z drugim mamonem se będzie trollował i se pozwolę wejść na głowę, to jest grubo w błędzie. Serio, typie? Naprawdę? Okej. Dobra, wyjdę z tej gierki. Żeby mój team LP nie stracił, wezmę karę na klatę Livera, później to nadrobię. A teraz. A Riot banuje wszystkie konta, ale to jest liver przecież, no tak jakbym miał do disconnecta. Ja w ogóle, widzowie, nie chciałem, ja chciałem ignorować tego debila, bo wiedziałem, że i tak go nie lubi i tak go nikt nie będzie oglądał.
Bo typ jest po prostu creepem, więc się... A Tubsona to nawet ja lubię i on jest śmieszny, ale no jak chłop takie rzeczy robi, to ja sobie no nie pozwolę, żeby typ mi obrażał dziewczynę i takie rzeczy. Ja sobie nie dam wejść na głowę. Nie, nie kurwa dzisiaj. Tylko że ja mam ciemną kurwa stronę, której żeby lepiej nikt nie sprawdzał.
Stary, to jest jak Dexter, kurwa. Ej, owijasz folię.
I wiecie, że Tomek może walczyć w Team Demca, jak mu wrzucę? <laughs> Może. I tylko w sądzie możemy się wtedy zobaczyć. Albo online gdzieś, nie wiem. To jest jedyny sposób. Ja się chętnie zobaczę z nim na żywo, jak on chce.
Podarował 8 złotych. Niestety leci wot na ticket, trollujesz innym grę, intujesz, odpoczniesz sobie od tej gry.
Intuję topa. Warboy, ty ogarniasz, co się dzieje? Czy nie? Jestem rundownowany przez stream snipera i nie ma sensu grać takiej gry. A przez to, że ja nie mogę zdodżować gierki i tego typa, bo i tak stracę czas, LPki, wszystko, to jest no tragedia, nie? Nie wiem, no ja nie mogę dodżować takiej osoby, bo tracę wszystko to samo, plus mam karon, a na niego się nawet reporta wtedy nie da. Dajcie mi sekundkę. A, odblokowałem już mikrofon, przepraszam, sorki. Dajcie mi sekundkę, najmocniej przepraszam. Potrzebuję po prostu chwili i tyle. Odpowiadałem użytkownikowi na czacie na pytanie, że wiem, że no najlepiej jest ignorować i tak dalej, no ale tak jakby jest sytuacja czasami, że jakieś gówno ignoruję przez 2 lata, a one cały czas za mną lezie. No nie będę po ksywce mówił. I tak dalej. Tak jakby no ja ignorowałem, nie? Ale no niektórzy są no tak i tak ludźmi, że no ciężko jest czasami zignorować, nie? Więc no tak czasami bywa. Ale no będę raczej, wiecie, no będę starał się ignorować raczej, nie? Tego typu zachowania. Przepraszam, widzę, że nie robię tego na offstreamie. Powinienem to zrobić na offstreamie, ale po prostu lekko się poirytowałem. No i tyle. Raczej będę w przyszłości robił takie rzeczy offstream i będę unikał atencji. Stwierdziłem, że i tak Tomka nikt nie lubi, go oglądać nie będzie, bo jest śmietnikiem i jest creepem, więc zrobiłem wyjątek. To nie jest Tubson. Tubson jest śmieszny, nie przesadza jakoś aż tak bardzo. Wiadomo, dla Mamona to no dalej jest niemiłą osobą, ale ja sobie nie pozwolę. Chociaż to nie znaczy, że ja, wiecie, no wychwalam to, co robi Tubson, nie? Od razu mówię, że to nie jest tak, że go oglądam, jestem jego zwolennikiem. Żeby nie było. Przepraszam, że musieliście czekać, sorry za tą gierkę. Straciłem już no 40 ekstra LP-ków za darmo. No jest jak jest. I możemy wracać do gierki.
Co tak banujesz? Dzisiaj dużo ludzi? Bo zauważyłem, że dużo ludzi używa pewne techniki, pewne zachowania, które przez cały czas ignoruję, broniąc ich, że no, ktoś ma suba 30 miesięcy albo ktoś se żartuje. Podobnie jak z Remkiem, ale teraz już się nie da. Na przykład przykład jednego widza. Nie chcę na jakiś temat rozmawiać, o kimś rozmawiać na czacie, na przykład, tak? Nie chcę o nim rozmawiać, a on co 10 minut o nim wspomina. To jakiś musi mieć chyba powód, nie? Raczej nie jest on szlachetny.
Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson. Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka.